Witajcie, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest nasz ostatni cały dzień w Xeli, w Quetzaltenango. Idziemy ponownie wypłacić pieniądze, bo jak wiecie, wczoraj nam się nie udało, bo już było wszystko, wszystkie bankomaty były pozamykane. Więc trzymajcie kciuki, bo od tego zależy, czy dzisiaj wybierzemy się w jedno ciekawe miejsce, magiczne miejsce, yy, nad lagunę Chicabal. Ale najpierw musimy wypłacić pieniądze. Cześć Bartek!
Cześć! Pamiętacie, co tutaj wczoraj się działo? Tam była scena, już sceny nie ma. Składają się. Niektórzy. Myślę, że nie wszyscy, bo dzisiaj sobota. Więc pewnie wieczorem też będą mieli utarg, ale ci z ciuchami na przykład widzę, że się składają. Zobaczcie, co się dzieje. Wrzucamy kartę. Wypłata. pięćset czterdzieści dziewięć quetzali prowizji. Za każdym razem nie da rady. Kurde, jeszcze raz próbujemy na jakąś inną kwotę.
Jeszcze?
Masakra. Kurde, jak to wypłacić pieniądze? I tak z każdym bankomatem po kolei jest. No i tym oto sposobem, kurczę, nasze plany się psują. I to grubo już po raz kolejny przez tą kasę, bo nie możemy jej wypłacić, no nie wiem, o co chodzi. Jeszcze za każdym razem pobiera czterdzieści pięć quetzali prowizji, co jest kurde dużo przecież. Tak to jest w tej Ameryce Środkowej. Co poradzić?
Kolejna próba. W tym już wypłacaliśmy, próbowaliśmy wypłacać w poprzednich dniach, ale też nie dało rady, ale to może od tego nie zależy. Nie wiem od czego. Spróbujmy.
I tyle samo prowizji. czterdzieści pięć quetzali. Jeszcze raz, na pięćset.
To jest na przykład inny bankomat, bo najwięcej jest tych pięć B. To jest Cajeros, czyli bankomat B. Praktycznie wszystkie bankomaty są w takich pomieszczeniach.
I ten cztery dolary pobiera prowizji. No es posible.
Porque.
Teraz nawet nie zapytało się o kwotę. Patrzcie, tam w, za rogiem w tym furgoniku nagrywają teledysk.
Poderoso, incorregible, promete al mundo con palabra incomprensible. Temor, para Dios todo se puede. Si le crees, para Dios todo es posible. Sin temor, para Dios todo se puede. Si le crees. Oh, oh.
No, więc może się uda znaleźć. Brawo. Słuchajcie, straciliśmy dwie godziny, staliśmy w tej kolejce tam, do banku, żeby wymienić sto zielonych. I powiedzieli nam, że tylko z paszportami, a paszporty kurde zostawiliśmy w... tam, gdzie śpimy. Ja pierdzielę, no. Nic nie... Taki problem, że bateria mi się jeszcze rozładowała. Musimy iść tam, gdzie śpimy, wziąć dokumenty, pójść z powrotem, stać. Teraz staliśmy w godzinę w kolejce, ale była krótka, a teraz się już wydłużyła dwukrotnie. No i kurde, tak to wygląda tutaj w tej Ameryce. Chciał człowiek... <laughs> No, aż nie wiem, co powiedzieć po prostu, bo... Kurde, masakra. A gdybyśmy nie mieli tych zielonych, to w ogóle byśmy nie mieli kasy, bo gdzie wypłacić, jeżeli wszystkie bankomaty nie chcą przyjąć naszej karty? Raz jeden przyjął i tyle. No nie rozumiem tego, ale jak gadaliśmy z tą z Czech dziewczyną, to ona też miała taką sytuację i też nie chciało jej, bankomat nie chciał e, pieniędzy wypłacić. I też miała taką samą sytuację, w ogóle dużo ludzi też podobno ma takie sytuacje tutaj, że bankomaty nie wypłacają. Nie wiem, od czego to jest zależne. Szkoda nam, bo jutro jedziemy stąd. No i co? Już jest dziesiąta. Zaraz idziemy do domu.
Cześć Bartek. To jest jakieś pięć B, zapytam się, czy jest kachero.
Dobra. Ania się zapyta, czy jest bankomat tam w pięć B. pięć B to ten bank. Masakra.
Jest tutaj jeszcze jeden bankomat. Spróbujmy.
Ostatnia próba z bankomatem.
Co nam pozostaje? O co im chodzi?
Ale w banku jedyne co, no to mieli dobry kurs, bo trzydzieści centów yy, tych yy, yy, kecali, trzydzieści centów kecalski, kecali <laughs> yy, było tylko zabierali dla siebie, więc był bardzo dobry kurs ogólnie.
Quetzali.
I to był taki narodowy bank, tam ludzie przynosili kurde takie siatki pieniędzy po setki po prostu kecali, no. No i co?
Idziemy.
Idziemy kurde. Okej, byliśmy tam, gdzie śpimy po paszport i teraz będziemy szli z powrotem tam, stać w kolejce. Myślę, że jak dobrze pójdzie, jak o ósmej wyszliśmy, to tak o czternastej może się uda już mieć pieniądze. A generalnie jest taki, taki myk, że wyobraźcie sobie, że nie mamy tych zielonych. I co tu teraz zrobić? Nie można wypłacić kasy, nawet byśmy nie mieli pieniędzy, żeby dojechać na granicę z Meksykiem, a co dopiero jeść. Więc takie to jest wszystko absurdalne. No ale tak jest, więc już nigdy więcej w podróż nie pojadę bez jakiejś alternatywnej, yy, takiej mocnej gotówki. Myślę, że Ania też, Ania dołem poszła teraz, a ja górą tutaj mostkiem.
No i trudno, nie ma co się martwić, też poczujemy trochę, jak to jest tutaj w Ameryce Środkowej, Łacińskiej. Jak oni mają z tą gotówką, więc to jest też ciekawe doświadczenie, którego wcześniej w sumie nie mieliśmy. Kurczę, wyobraźcie sobie, że jak wychodziliśmy, to kolejka była tam pod górkę jeszcze, za budynek. A teraz zniknęła. Jest tam parę osób tylko. Ale fajnie, więc może szybko nam to pójdzie. Ekstra czad. Wymieniliśmy. Całkiem sprawnie poszło, bo myślę, że jest około dwunastej dopiero. Ale wyobraźcie sobie jedną rzecz. jedenasta trzydzieści, pół godziny tylko nam zajęło to. Bardzo króciutka kolejka była. E, wyobraźcie sobie jedną rzecz, że wziąłem, dałem im setkę, bo jedną setkę mieliśmy tylko. I powiedział, że jest fałszywa. Poszło ich trzech, tam, że jest fałszywa. I ogólnie się przestraszyliśmy, bo to jest Bank Narodowy, żebyśmy przerąbane nie mieli za to. Ale nam oddał te pieniądze, powiedział, żebyśmy dali mu inne. I nie mieliśmy setki, daliśmy mu dwie pięćdziesiątki, dwie pięćdziesiątki już e, łatwiej było sprawdzić, bo setka to ma takie nadruki specjalne. I te, myślę, że one były po prostu wytarte, bo były wytarte trochę, bo noszę je bardzo długo w kieszeni już, w pasku. No, ale taka akcja. Mi się wydaje, że one są normalne, bo w kantorze w Polsce je dali po prostu by normalnie, no nie wiem. Tak powiedział.
Ale też zastanawiamy się, czy nawet nie lepiej wymieniać dolary, bo kurs jest całkiem spoko, a w tych bankomatach wiecie, że pobiera właśnie dużą prowizję.
No, dokładnie, trzeba sobie to jeszcze przeliczyć, przeliczymy sobie to, ale chyba bardziej się opłaca. Ale się zestresowałem tym, że kurde, bo tam pełno gości z bronią. Ten mówi, że fałszywe pieniądze mamy. Jezu. <laughs> Dobrze, wszystko z tego dobrze, dobrze wyszło. Oddał tę kasę też, bo się bałem jeszcze, że nam zabierze tę kasę.
No i pamiętajcie właśnie, że warto mieć jakąś tam zapasową gotówkę w takiej uniwersalnej <laughs> walucie.
No i zwróćcie uwagę, że setki mi się wytarły po prostu w pasku troszkę.
Yy, tak.
Dlatego pewnie tak powiedział. Pięćdziesiątki już nie mają takiego oznaczenia, więc yy, powiedział, że są spoko. No. Stwierdziliśmy, że nie jedziemy dzisiaj na tą lagunę, którą mieliśmy zaplanowaną, tylko idziemy tutaj połazić po okolicy tego miasta. Idziemy tam na górki, tam, które pokazywaliśmy wam któregoś dnia, że takie wysokie są. Zobaczymy, gdzie dojdziemy, bo tutaj się też szybko ciemno robi.
Powłóczymy się po prostu troszkę tak przed siebie, zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą.
Tak. Skorzystamy w ten sposób. Sprawdzę jeszcze tylko drogę, a nie, jeszcze dalej musimy iść. Prosto. No i więc dzisiaj połazimy sobie tutaj w okolicy, a jutro zobaczymy, co się uda. Nie chcemy nic mówić, bo jak mówimy, to, to nie wychodzi, ale widocznie tak miało być, że tam dzisiaj mieliśmy nie pojechać. Chyba skapnął się, że są schody.
Zobaczcie, tutaj też sprowadzają samochody z Chin, z Azji. Nie z Chin, nie wiem skąd. To zwróciliśmy na to uwagę wcześniej. Gdzie pani zęby myje?
Na balkonie.
A, na balkonie widzę, no. Oj, zanim przybliżę, już uciekła, no. I ten pies nas przed chwilą zaczepiał, ten brązowy. O, jaki ładny widoczek. Chwileczkę weszliśmy.
Plusem stromych dróg jest, że szybko się wchodzi na górę, a na tamtej górze, przy tamtym domeczku jest ten widok, którym my, na którym byliśmy. Cerro de Baul, jakoś tak to się nazywało.
Tamtą miejscówkę bardzo polecamy. Tą jeszcze nie wiem.
Tam, gdzie były te kamienne zjeżdżalnie, na których nie dały rady zjeżdżać.
<laughs> Nie jest takie duże to miasto. Znaczy, jest duże, ale już się przyzwyczaiłem tutaj do tych miast, że one są naprawdę olbrzymie.
Xela.
Xela, w skrócie Quetzaltenango. Całościowa nazwa. Chodź z prawej. Chodzi o te psy, bo czasem nie wiadomo, co mi strzeli do głowy, do łba. A, weszliśmy już tyle ponad miasto, jak widać. Uff, ekstra. I to w pół godzinki może weszliśmy, nawet nie. Jesteśmy wyżej od tamtej góry chyba już. Albo na równi. Nie, może tamta wyżej, nie wiem, ale jakoś tak podobnie, podobnie.
Podobnie.
U, byliśmy przed chwilą w takim sklepiku tutaj i kupiliśmy sobie podróbkę coli. Na szczycie sobie wypijemy. Nie wiem, czy się pomylił, czy co, ale jednego oczywiście quetzala musiał mi mniej wydać. Ale dobra. A taki sklepik w takim domu po prostu miał napisany sklep. My tam wchodzimy na podwórko. Drzwi zamknięte, one były otwarte, tylko były rozsuwane. A ja ciągnąłem sobie w tą. Ale taki malutki napoi to tam mieli z dwadzieścia puszek.
Zobaczcie, gdzie doszliśmy. Tu zostawiamy budynki i kukurydzę za sobą, chociaż przed nami też jest. A kolejny pies, dobra, nie idź tutaj tylko, proszę się. A tutaj taka piękna dróżka i piękna łączka. Krówki. Tam jakiś facet z rowerem idzie. Samochód. Pięknie. Tam za tą krową widać latawiec, dzieciaki puszczają. Pięknie tutaj. Tak trochę po polsku, musicie przyznać. No i generalnie jesteśmy na miejscu, do którego mieliśmy dotrzeć. To miejsce znajduje się gdzieś tutaj, kawałek pięć metrów przed nami. Więc może podejdziemy sobie tam bardziej troszkę do łączki, do widoków po łączce. Bo tam widzę już, że zaczynają się kolejne domy. W ogóle te Toyotki, tak jak widzicie nawet dwie na kadrze, to bardzo popularne samochody tutaj. A tam idą towarzysze. Gonią psy dzieciaki. Pani przed chwilą jej kukurydzę wyrzuciła z worka. O nie, koniec drogi? Nie, chyba jest jeszcze dalej, tylko tak zakręca. Ale to jaki dworek musiał być kiedyś.
Jaka brama.
Na szczycie z widokiem pięknym. Kurczę. U F O wyciągnęliśmy. Zaraz spróbujemy tutaj polatać. W ogóle w Quetzaltenango nie można latać, bo jest tam jakieś lotnisko. Zaraz wam pokażę. O, widzicie? Lotnisko. Jesteśmy akurat w tej pomarańczowej strefie, w której jeszcze możemy latać, ale nie możemy wlatywać dalej. Więc tu sobie polatamy po prostu.
No, no udało się coś tam ponagrywać. W tamtą stronę polecieliśmy, ta góra fajnie wygląda. E, no i tam widzieliście, jaka mgła. Już zaczyna się robić też troszkę taka czarnawo. No i w tamtą stronę nie mogłem w ogóle polecieć, więc tylko tutaj to byłem tylko nad nami i tylko w tamtych terenach polatałem trochę. No ale widać, jak Quetzaltenango się ciągnie też. Tu idzie i tam dalej jest mnóstwo tego miasta jeszcze. Ale trafiliśmy, wylądowaliśmy, a tutaj akurat koleś samochodem jedzie.
Sam raz.
Dobrze się udało.
Wyczucie czasu.
No. Co, Aniu, mówiłaś quetzale? Gdzieś tutaj jakieś ptaki? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Wątpię trochę, bo słyszałam, że właśnie kiedyś na terenie Quetzaltenango występowały, ale teraz już nie występują, odkąd jest tutaj tak duże miasto. Po prostu coś cały czas ćwierka tam, więc się zastanawiam. Zobaczcie, jak tutaj pięknie. Przyjemnie się tutaj chodzi bardzo. Nawet jedno drzewo było takie, gdzie spadały liście i sobie pomyśleliśmy o tym, że prawie jak jesień. O jesieni sobie przypomnieliśmy, bo teraz w Polsce macie jesień. Fajnie, bardzo przyjemnie tu. Blisko miasta, minus taki, że słychać cały czas to miasto, ale widoki są fajne i ładne. I pachnie ładnie kwiatami. Dużo bardzo kwiatów jest.
Tam wcześniej było parę domów, jakieś media będą im kładli, nie wiem, czy wodę, czy, czy kanalizę, czy co. Ale rozkopane wszystko. O, tu jest ścieżka, Aniu. No, ale fajnie. Fajnie. Nie wiem, czy fajnie, ale rozbudowują się, będą mieli troszkę łatwiejsze życie. Oj! <laughs> Otra vez, sí. <laughs> Okej. Okej i...
Wow!
Super. Wow. Mucho tiempo.
Terminó.
Sí. Okej. Poznaliśmy przed chwilą chłopca, który miał na imię Miguel.
Miguel.
I miał taką fajną zabawkę, którą nam pokazywał. Ale przykre trochę, bo tak taką kurtkę porwaną miał. Takie jakaś pajęczyna. Jakieś e, buty takie porwane miał. Pytaliśmy się, bo mówi, że też idzie do Quetzaltenango. Pytaliśmy się, czy idzie teraz też z nami, ale mówi, że idzie dopiero w nocy. Nie wiem czemu i że sam tutaj przyszedł i sam będzie wracał w nocy. No, a my idziemy szagulcami. Szkoda, jakby z nami poszedł, to byśmy mu kole kupili, bo oni lubią kole. <laughs> Nie wiem, czy kole, ale coś byśmy może mu Załatwili. Na lepszy dzień.
Zawsze miałby raźniej też. Tak dziwne, że nie, nie chce teraz wracać, wraca w nocy. Ale te dzieci są, mają tutaj no zupełnie inne życie, taką szkołę przetrwania nieraz ze sobą tak rozmawialiśmy. Szybciej muszą stać się dorosłe, szybciej muszą sobie radzić na tym świecie.
No nic, wracamy właśnie do domu. Taki mamy plan, jeszcze mamy parę kilometrów. I fajny wypadzik. A, myślałem, że to ten chłopiec idzie, że go zobaczyłem na kamerze, a to Ania została w tyle. Bo taka niska postać. <laughs> Ja nie wiem, to jest zwykła kukurydza taka w czarnym, czarnej oprawie, czy to taka czerwona, bo wiem, że tutaj też mają taką czerwoną kukurydzę. W ogóle ta zabawka, ten chłopiec powiedział, że się nazywa jakoś trąba? Coś takiego. Bardzo zabawnie. Bo tak nam się skojarzyło z trąbą po prostu polską. <laughs> W sensie z trąbą polską, ze słowem polskim trąba, nie mamy. Nie wiem, może są, ale nie kojarzę takich zabawek. Trochę jak...
Bączek taki.
E, tak, bączek taki napędzany. Tylko że ze sznurka. Mówił, że w domu ma jeszcze więcej tego. O, tam, tam siedzi koliber. Ale raczej nie jestem w stanie wam go nagrać. O, tutaj. Za szybkie są. Za tym liściem. O! No one są niewiarygodnie szybkie. Akurat kolibra raczej wam nie nagram. Ani Ania, bo to jest kurczę takie z... Troszeczkę nagrałaś? To jest taki ptak, że no takie szybkie one są. Tu był jeden, zbierał po kwiatach, drugi przyleciał ziu, i zniknęły. I tak to z nimi jest. O, tu jest. No za szybkie. Bardzo szybkie ptaki. Oj, zobaczcie, to jest ten plac główny. I chyba znowu scenę dzisiaj rozstawili, nie wiem po co ją składali, ale chyba to białe takie za tym budynkiem z flagami. Na drugim końcu jego. No i tu mamy centrum.
A jak one się utrzymują w powietrzu.
No. Nie no, one są po prostu...
A jak blisko tutaj był.
Troszeczkę mi się go udało uchwycić i zrobimy najwyżej takie spowolnienie.
I bardzo mają różne kolory. Z tego co widzimy, widziałam gdzieś jakiś artykuł, że w Gwatemali występuje dużo różnych gatunków kolibrów. Tamten, którego widzieliśmy pierwszego na przykład, był taki ciemnozielony, a ten był taki bardziej brązowy.
I te tutaj yy, były większe niż tego, którego widziałem pierwszego, bo ten pierwszy, którego widziałem, to był jak palec.
Na tamtej górze.
Na tamtej górze, tak. Na tamtej górze. Dokładnie.
Tu mają dużo fajnych kwiatów.
Ale droga, taka pokręcona cały czas, tak się idzie. Coś się wdrapuje, a to taki fajny Mercedes stary, z wodą.
Hola! A to z wodą facet, nawet mu się wylewa u góry, widać.
Oj, dużo mu się wylewa.
Dużo się wylewa, pod górkę podjeżdża, nie ma korka dobrego. Się wszyscy tak po kolei wdrapują na te górki. To dopiero początek, bo tam jeszcze kawał drogi jest, jak szliśmy.
I jeszcze bardziej stromo jest wyżej. Bo tutaj tak się na razie zaczyna właśnie.
No. I te dobre samochody, jak tymi starymi gratami jadą. Dobra, złazimy. Może lepiej drogą. Byliśmy przed chwilą na targu, kupiliśmy sobie ziemniaki, jajka, cebulę, więc zjemy dzisiaj ziemniaki z jajkami i cebulą. I pani nam dała jedno jajko gratis pęknięte, ale się trzyma. Więc super, fajnie, cieszymy się. <laughs> Zawsze jedno jajo do przodu zjemy.